Ale wiecie co? Ja tutaj znalazłem wejście do tej nory. Pod tym wielkim drzewem jest wejście do nory. O tam. Nie będę bardziej wam pokazywał, bo już nie chcę robić tutaj zadymy na dłużej. Ale słuchajcie, to będzie lis. Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wybieracie się ze mną, zabieram was na leśny rekonesans. Ze sprzątaniem oczywiście, to jak zawsze. Idę sprawdzić e, pewne miejsce, gdzie chciałbym zostawić fotopułapkę. Podstawą dobrych nagrań jest dobry rekonesans. Sprawdzenie terenu, zanim założymy gdzieś kamerę, o czym mówiłem tutaj na filmie o dobrych zasadach, podstawowych zasadach, czterech podstawowych zasadach montowania kamer w terenie. Późna jesień już właściwie, a jakie nadal kolory, jakie barwy, jaką tu można zobaczyć na przykład plamę żółci klonowych. <laughs> O, tu coś z ziemi wystaje. Co to jest? Worki, jakiś taki prezent, resztki prezentu, które już weźmiemy. Naciągamy rękawice e, i działamy, a cel jest tam. Ach, co mamy tutaj? Odmrażacz szyb. Odmrażacz szyb, okres ważności dwa lata. Coś czuję, że już przeterminowany, chociaż nie ma tutaj nigdzie daty, ale na obrazku jest chyba duży Fiat, także, także to już trochę tutaj musi, <laughs> musi leżeć. Para jesienna, syropek na pewno się nada na kaszelek. Co ciekawe, ktoś mi powie, co to jest? To wygląda jak porcel, znaczy porcelana, nie wiem, nie znam się na takich materiałach, ale no może, jak e, część armatury. Po raz kolejny widzimy, jak, jak są złożone wielopaki. Znaczy nie wielopaki, tylko takie właśnie tetrapaki, wielomateriałowe opakowania. Folia została, papier się rozłożył. Aha, tu jest dalszy ciąg tego zawodnika. Więc jednak jakaś armatura. Nie wiem, czy to jakaś część umywalki, czy raczej kibelka. A czekaj, chyba jednak, chyba jednak sedes. Ale i on na szczęście wielkiego zagrożenia tutaj nie stanowi, oprócz oczywiście estetycznego. Zagrożenie estetyczne. Nowy rodzaj zagrożenia dla naszych zmysłów.
No ale powiedzmy, że to etyczne jest gorsze. Oho, ślady saren już są. Przypomnę, że one często znakują w ten sposób teren. No, może bardziej nie teraz, a wiosną, ale jednak w racicach mają między raciczkami gruczoły zapachowe i w ten sposób, buchtując tak teren, e, samce, koziołki znakują teren e, zapachowo. W związku z czym to może być taki ślad, e, ale może być też jakieś legowisko niewielkie. Także tych sarenek trochę tutaj jest i one mają tutaj ślady. Zostawiałem tutaj fotopułapkę już w tym obszarze, gdzie się poruszam. Nagrywałem tutaj i dziki zimą, fantastyczne nagrania lisów i dzików zimą. Naprawdę, jedne z moich najlepszych nagrań tutaj w podmiejskim lesie, słuchajcie. To, to tylko pokazuje, że przyroda jest absolutnie wszędzie i wybucha w najmniej oczekiwanych miejscach. Lisy, sarny, dziki, zające. To wszystko tutaj nagrywałem, ale nie byłem w jednym tajemniczym miejscu, znaczy byłem przelotnie, że tak powiem, a właśnie tam chciałbym zostawić kamerę i tam was dzisiaj biorę, bo jest to miejsce bardzo odludne i bardzo oddalone od reszty przy wodzie i być może myszołów. I być może zostawienie tam fotopułapki będzie dobrym pomysłem. Doszliśmy do bardzo ciekawego miejsca. Ja zawsze to drzewo dokładnie oglądam, jak tutaj jestem. Ale zobaczcie, doszło coś nowego. Widzicie tą wyraźnie ciemniejszą plamę i to na takiej wysokości mniej więcej. To jest do, no, no, do mojej klatki piersiowej. E, czyli na wysokości pierśnicy <laughs> drzewa, jakbyśmy mieli je mierzyć. To tak się właśnie mówi. Tak jakby było tutaj regularnie ocierane, pocierane, wiecie? Tak to, tak to wygląda przez jakieś zwierzę i to tej wysokości. Ale tu jest dziupla dosyć sporych rozmiarów. I zawsze patrzę, czy są tu jakieś resztki, odchody albo cokolwiek innego, co by świadczyło o tym, że ktoś tam mieszka. No, chociażby sowa czy kuna, ale no nie widzę nic tu takiego oprócz tych ciekawych obtarć. Dotarłem do martwej brzozy. Zobaczcie, jak ona tutaj już długo leży i coraz mniej z niej zostaje. Jeżeli widzimy takie miejsca, gdzie o, ono prawie już jakby wtapia się w ziemię, to znaczy, że musi tutaj naprawdę już kilkadziesiąt dobrych lat leżeć. Oczywiście to wszystko zależy od warunków środowiskowych, wilgotności powietrza, temperatury i tak dalej, gdzie to drzewo jest, gdzie leży, no i co je też zjada, no bo umówmy się, że drzewo samo z siebie się nie rozkłada, tak? To jest robota grzybów, bezkręgowców, bakterii. Dlatego tak ważna jest rola wszystkiego absolutnie, co w lesie można spotkać. Nawet tego, czego nie widzimy gołym okiem. Dochodzimy do bardzo podmokłego terenu i takiego zbuchtowanego. No, po ostatnim odcinku w nawiedzonym lesie to ja y, jestem bardziej ostrożny. Ach, ale ta folia to jest, powiem wam, jest mocno nasączona.
Tam już idzie rzeczka, gdzie bardzo często nagrywałem. Również przepiękne nagrania. Podejdźmy tam. Tam może słabo to widać, jest takie przejście przez tą wodę. Tam wisiała kamera. Również nagrywała przecudowne obrazki. Bo tutaj jest takie miejsce, gdzie można się przeprawić. Prawdopodobnie jakaś stara, bobrza robota, która nie została dokończona. Tak mi się wydaje, tak to wygląda. I tutaj mnóstwo zwierząt przeprawiało się w tym miejscu przez ten mały ciek. I słuchajcie, przepiękne nagrania, również z kąpiącym się myszołowem. Muszę tutaj kiedyś wrócić i kamerę znowu zostawić. O, widzicie? Ścieżka zwierząt, prawdopodobnie dzików, stawiam. I obok otarcie na drzewie. One muszą tędy przechodzić, ocierać się. Oj, jak one lubią to się, to, to robić, to jest dla nich przyjemne, ale też potrzebne, bo jeżeli mają na swojej sierści błotko, one tym pocieraniem się rozmazują to błoto na całym, na swojej całej sierści i w ten sposób tworzą taką pokrywę, która ich je chroni przed pasożytami chociażby, czy przed upałami latem, ale również w ten sposób pocierając się o korę można często znaleźć nawet szczecinę, takie włoski, o i tutaj też są pojedyncze, takie włoski wbite w korę, dzi-, dzi-, dzicze, może tego nie widać na kamerze, ale, ale jest. One pozbywają się w ten sposób też pasożytów, ocierając się o takie drzewa. Więc to jest bardzo prawdopodobne, że ścieżka dzików. Zwróćcie też uwagę na to, że trzeba, tropiąc zwierzęta, zwracać uwagę na, na to, gdzie ta ścieżka przebiega. Tu na przykład jest bardzo niska gałąź i nie sądzę, że tędy przechodzi żaden jeleń, ani nic większego, nawet sarna, raczej dziki, które są po prostu niższe i pod tą gałęzią spokojnie przejdą, a tam właśnie prowadzi ta ścieżka tutaj do tego buchtowiska. Więc mamy już dwa, dwie oznaki, że to jest, że to są dziki, tak? Niskie otarcia o drzewo, ścieżka, no i właśnie niska zabudowa naturalna. Okej, worek coraz cięższy. My idziemy po puszkę, która w sposób dla mnie niezrozumiały przebywa tutaj. Dosyć świeża, co jest ciekawe w tym miejscu, ale już zdążyła coś ciekawego złapać. A, wiecie co to jest? To są chyba odchody ślimaków. Także jakiś ślimak tam był, ale się zmył. Niekoniecznie w sposób dla niego dobry. Ech, tam jest takie wielkie drzewo powalone. Pójdziemy do niego. No właśnie. Tylko czy my się tam jakoś dostaniemy? Powinniśmy. Hej, tam jest coś ciekawego. Tam jest coś ciekawego. Ktoś jakby tutaj coś budował. O, to to bardzo jest, jest ciekawe. Jakby, nie wiem, czy wykopane, czy nie. O, o. W każdym razie pięknie korzenie się zarysowują tego drzewa. No dobra, ale my nie o tym. Zobaczcie. Ech.
Ach. Ewidentnie ktoś sobie tu jakiś bushcraft uprawia. Bo porobił takie beleczki i je tutaj ułożył. Nie wiadomo kiedy to było. Ale na tej, co spadła, a jest coś ciekawego. Ha, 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 ha. A, widzicie? Maleńkie okazy uszaka bzowego prawdopodobnie. Nawet na takiej odciętej beleczce. Uszak bzowy. Uuu, czekaj, czekaj. Bo tu może być ciekawiej niż myślałem. Tu jest jakby coś, coś wykopane, jakby nora. A tu, zobaczcie, znowu ludzką ręką robota. Ciachane coś. Takie właśnie dwie belki obok siebie, tak jakby to miało być miejsce na liny, wiecie? To tak wygląda, jakby to miało być miejsce na, na liny, trochę jak, jak jakaś, wiecie co? Tratwa czy coś. Kto wie? Może ktoś sobie coś tu budował, ale chyba dawno go tutaj nie było. W związku z czym może jednak... Ach, i tak coś tutaj porobimy. O lala. Ale mała nora. Ale bardzo to jest małe. Myślę, że nawet lis się tutaj nie zmieści. To jest ciekawe. No dobra, przyjrzyjmy się temu wszystkiemu. Lepiej. O. Jak widzicie, to drzewo jest olbrzymie, ale pokażę wam coś. Biorąc do ręki takie zmurszałe drewno i ściskając, patrzcie, co się dzieje. Woda. Widzicie? Woda. Martwe drzewo, martwe drewno jest rezerwuarem wody w terenie. Między innymi taka jest jego rola. Niesamowicie ważna. Woreczku, czekaj, coś znajdę. Zobaczcie, jak to drzewo fantastycznie, jakie ono jest potężne. Uwielbiam to miejsce. Jeszcze go dobrze nie zeksplorowałem, co robię właśnie teraz z wami. O, chowając się pod takim drzewem, to robi wrażenie. Żeby się tylko teraz mi na łeb nie zwaliło, bo to by było raczej... Wtedy byście mieli dopiero szukam w lesie. Musielibyście mnie właśnie w tym lesie znaleźć. Heh. Kochane drzewko. Tu jest, słuchajcie, w ogóle jeszcze jedna warta uwagi rzecz. Ta woda, tutaj się odbija wszystko mocno, więc, ale uwierzcie mi, ja widzę dno. Jest po prostu czyściutka. Dlaczego tak jest? Ponieważ wypływa stamtąd. A to są, moi drodzy, rozlewiska. Powstałe między innymi dzięki pracy bobrów, które tutaj w okolicy potworzyły tamy i dzięki temu ta woda mogła się tutaj rozlewać, zalać ten teren, zwolnić nurt, meandrować, oczyszczać się o tą roślinność, która się tu zbiera, między innymi filtrować się, wolniutko przebiegać i przeciekać tym właśnie później czystym ciekiem w kolejne rozlewiska zresztą i potem wypływać dalej.
To jest właśnie zasługa naszych przyjaciół. Bobrów. Pamiętajcie o tym. Chcemy mieć czystą wodę, chcemy mieć wodę w terenie. Zaufajmy bobrom. No, słuchajcie, propsy się na pewno należą panu albo pani bushcraftowej, że po sobie nie zostawiła bałaganu. A tu też mamy, słuchajcie, włosy. I to całkiem nieźle takie zachowane. Trudno mi powiedzieć, czyje to jest. Znając skład gatunkowy, który tutaj żyje, to to będzie albo sarna, albo dzik. Pani bushcraftowa tu jednak coś zostawiła. Albo pan. Ach. Wodę. Ach. Którą weźmiemy. Natomiast tu jest pióro. Chyba to jest pióro. A jeżeli to jest jakaś resztka piór, to znaczy, że tutaj ktoś został ukatrupiony i to jest bardzo możliwe. Hmm. Zobaczcie. Mamy kupę i to jest kupa lisa, jestem prawie pewny na sto procent. Zaostrzona końcówka, segmencik i podłużna część. To lis, a, prawdo-, a poza tym to jest, zobaczcie, to jest ciągle to drzewo. Eee, lisy też zostawiają swoje odchody w takich bardzo charakterystycznych punktach, charakterystycznych miejscach, żeby zaznaczać swoje terytorium, wystających pieńkach i tak dalej. Więc on się musiał tutaj po prostu wspiąć i zrobić kupę. A że jest tutaj jeszcze, przepraszam, że wam to pokazuję, ale śluz i ona wygląda na bardzo świeżą. Musiał być tutaj dosłownie przed chwilą, być może nawet przed, nie wiem, pół godziną, godziną, jak tutaj przyszedłem. Ha. No, panie Lisio, może ty jednak tutaj mieszkasz w tej norce, co? Ja tutaj znalazłem wejście do tej nory. Pod tym wielkim drzewem jest wejście do nory. O tam, nie będę bardziej wam pokazywał, bo już nie chcę robić tutaj zadymy na dłużej. Ale słuchajcie, to będzie lis. Nie ma tutaj za bardzo takich rynien, wydeptanych miejsc. To, to nie będzie borsuk, ponieważ borsuki mają naprawdę rynny do wejść i naprawdę wydeptane duży obszar przed, przed norowiskiem, przed norą. Tu tego absolutnie nie ma. Nie widzę też śladów pazurów na drzewie, co borsuki też często zostawiają, chętnie drapiąc. Widzieliśmy te pióra, a no blisko właśnie no, lisich posiadłości zdarzają się resztki ich ofiar. One nie są takie czyściutkie jak borsuki. Także słuchajcie, tu będzie nora lisów.
I to tu powinniśmy zamontować kamerę. Absolutnie nie w norze. I zaraz stąd uciekamy. Chwila jesteśmy, zostawiamy, uciekamy. Etyka ponad wszystko. Idziemy. Zobaczcie, jak mnie las przytulił. Nie widzicie tej gałęzi? O, spadła. Tak to jest. Czasem nawet nie wiem, że coś po mnie łazi. Był kiedyś taki odcinek, <laughs> gdzie miałem wielkiego yy, kosarza chyba, no pająka, znaczy kosarze to nie pająki, tak naprawdę. Yy, kosarza na czapce, który łaził mi po czapce, a ja nawet tego nie zauważyłem, nagrywając dopiero przy montażu to zobaczyłem. <laughs> Także jaja. No, liski się ucieszą. Trzymajcie się, rude kity. Idę dalej. Znalazłem puszkę, ale nie dziwi mnie ona jakoś szczególnie, ponieważ ktoś musiał coś spożywać na tymże pięknym leśnym wychodku. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest super miejsce z oparciem. Normalnie można tutaj spokojnie sobie usiąść i tu też musi się wiele dziać. Czekajcie, trochę wezmę narzędzie i lekko pogrzebię tutaj, żeby nie zakłócać aż tak bardzo tego naturalnego porządku. Ucieka tutaj mnóstwo drobnych stworzonek, które teraz tam są i zimują, więc ja to zostawiam, nawet wam dorzucę trochę liści i już więcej nie grzebiemy. A to bierzemy ze sobą. Słuchajcie, jeżeli mi pozwolicie, to jeszcze dwa ciekawe miejsca, dobra? Słuchajcie, jedno odkryłem tutaj. Pierwsze, co mnie uderzyło, to zapach. Zapach dzikiego zwierzęcia. Eee, później odkryłem następującą rzecz, mianowicie o, takie albo wejście do nory, albo zawalony kanał wentylacyjny. Stawiałbym na to drugie. Dlaczego kanał wentylacyjny? Dlaczego tak myślę? Ponieważ tutaj jest... O, znowu to czuję. A może to jest zapach kastoreum? Ktoś by musiał mi to zweryfikować, ale tutaj jest właśnie, słuchajcie, podniesiony trochę brzeg i prawdopodobnie bobry mają tutaj swoją norożeremię pode mną gdzieś mniej więcej. Ten zapach, który czułem, może być wydzieliną z ich gruczołów, które mają gdzieś tam w okolicach odbytu i tak znakują te, teren. Właśnie kastoreum, takimi kopczykami najczęściej z ziemi, których tutaj nie, akurat nie widzę, e, i zostawiony właśnie na tym ten zapach. Ale co jest ostatecznym potwierdzeniem obecności bobrów i to bardzo świeżej, to jest to. Zaczęły swoją pracę bardzo niedawno, możliwe, że nawet tej nocy. Zobaczcie, jakie grube są te wióry.
Mają powyżej dwóch centymetrów, więc to musi być dorosły bóbr. Tak stawiam. To muszą być porządne zęby, to, to są, to są, to są duże wióry. To są naprawdę duże wióry. To musi być dorosły, dorosły bóbr. E, pierwsza próba. Tu też są jakieś próby dobrania się do nieco mniejszego drzewa bliżej wody. Tu też jest bardzo dobre miejsce na założenie kamery, zwłaszcza że, słuchajcie, na bobry poluje. A druga rzecz to jest to piękne drzewo, którego pewnie nie widzicie stąd, ale jest pięknie wydziurawione przez dzięcioła, najprawdopodobniej czarnego, olbrzymie i stanowi za, zapewne już teraz wielodziuplowy, mieszkalny, leśny budynek. To to jest bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne. Świetne miejsce. Nie wiedziałem, że tutaj są bobry w tym małym cieku. Super sprawa. Słuchajcie, bobry. Jeszcze ja mam jedną wskazówkę, która mówi o tym, że to są dorosłe osobniki bobrów. Prawdopodobnie. I na razie nie zamierzają poszerzać rodziny. Pamiętajcie o tym, że bobry nie jedzą drewna. One ścinają drzewa do budowy albo do tego, żeby dostać się do malutkich gałązek drzewa, które są wyżej, do liści, do pączków, świeżych odrostów, świeżych gałązek. Obgryzają też i jedzą korę i łyko, które znajduje się pod korą, ale nie drewno. Więc tak, obalmy taki mit. A w tym miejscu widać, kochani, jak na takim bardzo niewielkim przykładzie, co się zaczyna dziać, kiedy pojawia się, o, taka zapora w postaci właśnie tamy, prawdopodobnie bobrowej, zaczętej kiedyś, nieskończonej albo dopiero zaczętej i będzie, będzie kontynuowana. Zobaczcie, jak woda zamiast płynąć tu, ona zaczyna meandrować. Musi się zawinąć tu, musi przelecieć tu, tu się tworzy, tworzy się zakole, tak? Woda zwalnia, zaczyna podmywać brzegi, nasączać ziemię, która jest obok. Zmienia się cały ekosystem tutaj, woda się oczyszcza, przechodząc przez te różne no, naturalne filtry, jak te właśnie ziemię, glebę, mchy, gałęzi, które tu są zebrane i płynie dalej oczyszczona. To jest wielka, wielka praca i wielka wdzięczność dla bobrów. Dla mnie to jest o, o, ogromnie ważne, żeby dbać o teren, który sobie eksplorujemy, więc zawsze jak jestem w terenie, nawet w takich celach fotopułapkowych, mam ze sobą worek i zobaczcie, cały wór śmieci się nazbierał. Jeżeli podoba Wam się taka e, nienachalna leśna edukacja, którą tutaj proponuję serwować, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, dajcie znać, udostępnijcie ten film znajomym, to jest dla mnie bardzo ważne. A ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Już mam nadzieję, że z fotopułapką. Tym lasem.